Włącz i zostań z nami.
Pójdźmy też i my, pójdźmy też i my przywitać Jezusa. Króla nad królmi, króla nad królmi, uwielbić Chrystusa. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają.
Cicha noc, święta noc, narodzony Boży Syn, Pan wielkiego majestatu, niesie dziś całemu światu odkupienie win, odkupienie win.
Królowie są z nami. Czas dla fotoreporterów. Król Kacper, król Kacper oczywiście z Europy przyjechał do nas, z odległej Europy, król Melchior z Azji i Baltazar z Afryki. Tak, można pomachać, można pomachać, zdjęcia i to jest właśnie ten moment. Że są świetnie wyszkoleni, reagują na wszystkie komendy i kolorystycznie już niebawem będą podążali razem wszyscy z mieszkańcami, z gośćmi, z turystami przybyłymi na tą piękną okazję.
Wszyscy w miejscu marsz!
Święto oczywiście Trzech Króli.
Dawaj, lecimy. Europa! Europa! Semper Fidelis! Europa! Semper Fidelis! Okazja!
Boga poznała Azja!
Okazja!
I Boga poznała Azja!
Okazja!
I Boga poznała Azja!
Afryka! Boga szuka! Afryka! Boga szuka! Afryka! Boga szuka!
Dziękuję za meldunki, a panowie będą...
Dziękujemy, dziękujemy za meldunki.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. A Słowo ciałem się stało i zamieszkało między nami.
Powiedzcież nam, trzej królowie, gdzie Cię widzieć się. Żłobie nie ma tronu i berła nie dzierży, a
Ale tak szerzej.
jego zgonu już się w świecie szerzy. Ono w żłobie nie ma tronu i berła nie dzierży, a proroctwo jego zgonu już śpieszą. I
Raz zrobimy i koniec.
Śpiewajcie aniołowie, pasterze grajcie mu, kłaniajcie się królowie, nie bój się snu. Śpiewajcie aniołowie, pasterze grajcie mu, kłaniajcie się Czego?
O gwiazdo zaranna, nie śmiałbym nigdy zakłócać Twego świętego spokoju, ale sprawa to ważna i pilna, a zarazem niezwykła. Oto sprawdza się proroctwo żydowskie. Panna poczęła i porodziła syna. On ci to będzie królem królów i zrzuci cię z tronu, o Herodzie.
Zaiste, astronomie, uratowałeś właśnie swoją głowę, ale zdaje się, że straci ją mój błazen, bo nigdy mnie tak nie ubawił jak ty. Precz!
Panie!
Cicho! Daj pomyśleć. Fajnie jest być Herodem. Fajnie jest być królem. Fajnie jest mieć bogactwa, tłumy pochlebców, damy dworu. Wcale nie tak fajnie. To od was zależy, kim będziecie na co dzień dla siebie nawzajem. Dzisiaj, jutro, pojutrze, za dwa, trzy lata, pięć. Do was dzieci, do was dorośli. Macie wybór, jesteście wolni. Ale jeżeli wybierzecie dwór Heroda, to upomni się o was ktoś o wiele większy i groźniejszy niż wujek Herod.
Powiedzieć kawałek nieba i takie niebo dla nas dzisiaj jest tutaj na wrocławskim rynku. Z orszakiem zapytali króla Heroda, gdzie jest dziecię nowonarodzone, które będzie królem Izraela. I to przeraziło Heroda i przeraziło całą Jerozolimę. Jerozolima doskonale wiedziała, że spotkanie, gniew króla Heroda jest ogromny. Taki hołd, taki pokłon oddawało się tylko cesarzowi, najwyższemu władcy świeckiemu i bogom.
Mesjasz, na którego czekał naród izraelski, na którego tak naprawdę czekało jeszcze bardzo, bardzo wielu ludzi. Zała się na niebie i ona przyprowadziła naszych królów. Obejrzyjcie się Państwo, możecie ich dostrzec. Wjechali już na rynek, są za swoimi chorągwiami. Najpierw króla Kacpra z Europy. Króla Kacpra, przypomnimy mu to hasło o Europie. Europa semper fidelis. Europa?
Semper Fidelis!
Europa?
Semper Fidelis!
Europa?
Semper Fidelis!
Dla króla Melchiora okazja! Okazja, by Boga poznała Azja! Okazja, by Boga poznała Azja!
By Boga poznała Azja!
Okazja, by Boga poznała Azja!
By Boga poznała Azja!
Okazja, by Boga poznała Azja!
By Boga poznała Azja!
I jeszcze naszego króla z Afryki, króla Baltazara. Afryka Boga szuka, przypominamy. Afryka Boga szuka!
Boga szuka!
Afryka!
Boga szuka!
Afryka!
Boga szuka!
Było nam cieplej. Śpiewują Gloria, Gloria, Gloria in excelsis Deo.
Bo się narodził Zbawiciel wszego świata, Odkupiciel. Gloria, Gloria, Gloria in excelsis Deo.
Oczywiście gwiazda zaraz się ustawi, żeby mędrcy wiedzieli do samego końca, gdzie mają dotrzeć. Idą chorągwie, najpierw chorągwie europejskie, pięknie przebrani nasi chłopcy. Panowie, pokażcie, zamachajcie pięknie mieczami z Europy. Pięknie. Wzniesiemy okrzyk na cześć rycerstwa europejskiego. Europa semper fidelis.
Semper Fidelis!
Europa!
Semper Fidelis!
Europa!
Semper Fidelis!
Nasi druhowie, nasi rycerze, nasi wojownicy z Azji, to orszak króla Melchiora. I on też ma swój okrzyk. Okazja, by Boga poznała Azja. Okazja!
By Boga poznała Azja!
Okazja!
By Boga poznała Azja!
Okazja!
By Boga poznała Azja!
Stawił się wódz wojsk anielskich, święty Michał, archanioł z wielkim, potężnym mieczem, który ma wypisane pod nogami, można przeczytać, któż jak Bóg. On się nikogo nie boi. Nasze rycerstwo azjatyckie podchodzi, by pokłonić się dziecięciu, a tymczasem przybywają jeszcze nasi wojownicy z Afryki. Pięknie z jakimiś dzidami idą, nie boją się niczego.
Bardzo mocno mają swoje chorągwie niebieskie. Dla króla Baltazara oczywiście to jest orszak jego. Dziękujemy, że się tak cudownie wystroili. Mamy i córeczki, na, a jak anielice. To jest, popatrzcie, wypełnienie się słów proroka Izajasza z dzisiejszych czytań. Córki wasze niesione na rękach, a synowie, którzy przybywają z daleka. To właśnie jest to. Jeszcze nie widać, jest z nami właśnie w tym roku nowość, można powiedzieć, wrocławskiego orszaku. W roku jadwiżańskim stawia się nam orszak, a my najbardziej oczekujemy na te trzy potężne, trzy potężne chorągwie, które już się nam zbliżają. My jeszcze zaśpiewamy na cześć naszych mędrców.
Świata monarchowie, gdzie spiesznie życie? Powiedz, gdzież tam trzej królowie, chcecie widzieć dziecię.
Król Kacper z Europy. Na jego cześć wznieśmy okrzyk. Europa semper fidelis! Europa semper fidelis! Europa! Europa! Król Kacper prezentuje swój dar. To złoto, królewski dar, oznaczający, że ten, to małe dziecię, ten Jezusek złożony w żłobie, w tej kołysce, jest prawdziwym królem. I ci królowie, którzy do nas przybyli, nie wahają się oddać naprawdę cennych darów, wielkich i pięknych. Królewski dar od króla Kacpra. Król przybył do nas z Azji. Okazja, by Boga poznała Azja. Wznieśmy ten okrzyk na jego cześć. Okazja, by Boga poznała Azja.
By Boga poznała Azja!
Okazja!
By Boga poznała Azja!
Okazja!
By Boga poznała Azja!
W Azji używa się fantastycznych kadzideł i to jest też piękny znak, kadzidło. Znak tego, że tu przed nami jest prawdziwy Bóg, bo to Bogu oddaje się cześć, paląc kadzidło. Został jeszcze król Baltazar z Afryki. Zapraszamy go i wołamy na jego cześć. Afryka Boga szuka! Afryka!
Boga szuka!
Afryka!
Boga szuka!
Afryka!
Boga szuka!
Król Baltazar niesie mirrę. To żywica z balsamowca, z drzewa, którego żywicę przerabia się znów na pachnidło używane do Przy pogrzebach. To znowu już mowa o tym, że to małe dziecię jest to zapowiedź jego męczeńskiej śmierci. Dary złożone, czas na fanfary. Przed naszym królem, przed naszym Panem. Pokłońmy się teraz wszyscy. Zamachajmy koronami i skłońmy naszą głowę. Tak jak to nasi przodkowie robili, tak jak to dzisiaj zrobili trzej królowie. Skłońmy się przed tym maleńkim dziecięciem, przed Jezuskiem. Oddajmy mu ten gest chwały. Królowie nie wahali się pokłonić się przed Jezusem, przed tym maleńkim dziecięciem. Na Jego cześć machamy teraz wszyscy tymi wszystkimi naszymi koronami, naszymi śpiewnikami. Co, może wielkie brawa w tym momencie dla Pana Jezusa i dla naszych trzech króli. Zamachajmy chorągwiami, wszystkim, co, co mamy. Niech to teraz wszystko ożyje. Na cześć Pana Jezusa, na cześć Maryi, na cześć świętego Józefa, na cześć Kacpra, Melchiora i Baltazara. Tupiemy, klaszczemy, kto jak może. Zrobi nam się cieplej. Niech cały rynek usłyszy, że tutaj, we wrocławskim Betlejem urodził się Bóg.
Cóż masz niebo nad ziemiami, Bóg porzucił szczęście swoje. Wszedł między lud ukochany, dzieląc nim trudy i znoje.
Śpiewamy wszyscy. Chodź, niech cały Wrocław zaśpiewa. Mamy śpiewniki, kto nie zna tekstu.
Niemało cierpiał, niemało, żeśmy byli winni sami, a słowo ciałem się stało I mieszkało między nami. Niemało cierpiał, niemało, żeśmy byli winni sami, a słowo ciałem się stało i mieszkało między nami.
Bardzo serdecznie wszystkich witam, szczególnie dzieci. Szczęść Boże!
Szczęść Boże!
No wspaniale! O, brawo, brawo! Jesteście cudowni. Jesteście cudowni. Moi kochani, pokazujemy wszystkim, że we Wrocławiu kochamy Pana Jezusa, kochamy Dzieciątko Jezus. Pokazujemy, że są wspaniałe rodziny, wspaniali ojcowie, matki, dzieci. Ja wam bardzo dziękuję. Tymi maluszkami tutaj przychodzicie. Coś wspaniałego. Bardzo serdecznie pragnę rodzicom podziękować, wszystkim tu obecnym, ale rodzicom, bo jest to takie nasze święto, święto rodzin. Jest to uroczystość, która gromadzi wrocławskie rodziny tu na rynku. Bardzo, bardzo serdecznie wam dziękuję. Ten Orszak Trzech Króli przypomina nam o tamtym wydarzeniu, kiedy poganie poznają Zbawcę świata, Dzieciątko Jezus, przychodzą, żeby mu się pokłonić. Jest to dzień, kiedy Dzieciątko Jezus objawia siebie także właśnie poganom. Nie tylko Izraelitom, nie tylko pastuszkom, tym, którzy tam paśli owce wokoło, ale jak gdyby objawia się całemu światu. To jest takie najważniejsze wydarzenie, ważna uroczystość. Cieszymy się, że w Polsce ten dzień jest wolny od pracy, bo dzięki temu, moi kochani, przeżywamy tę uroczystość tak jak należy. Zdajemy sobie sprawę z wagi tej uroczystości. Muszę was zachęcić do tego, żebyśmy szli i głosili. I zachęcić do tego, żebyśmy się tak za rok spotkali wszyscy razem. W tej radości, w tym entuzjazmie, żebyśmy się spotkali, chwaląc Pana. Serdeczne wszystkim Bóg zapłać. Szczęść Boże!
Szczęść Boże! To pójdźmy wszyscy do stajenki. W tym roku mówimy o tym, żeby iść i głosić. To jest hasło duszpasterskie.
Wiekiem, a teraz matki człowiekiem, raduj zawsze wieku wiekiem, a teraz matki człowiekiem. Ty łączysz w boskiej osobie, dwie natury różne sobie, to szczęśliwi pastuszkowie, któż radość wasz powie, czego ojcowie żądali, byście pierwsi poglądali, czego ojcowie żądali, byście pierwsi poglądali, czego ojcowie żądali, byście pierwsi poglądali, czego ojcowie żądali, byście pierwsi poglądali.
Orszak Trzech Króli, który siódmy raz odbywa się we Wrocławiu, nie mógłby się odbyć bez księdza arcybiskupa Józefa Kupnego, który tak pięknie nam pobłogosławi, poprowadzi modlitwę, ale też i bez władz miasta, bez prezydenta Rafała Dutkiewicza, prezydenta Wrocławia. Dziękujemy za obecność wśród nas również księdza biskupa Andrzeja Siemieniewskiego. Dziękujemy różnym naszym darczyńcom, bo scena i nagłośnienie to wszystko oczywiście troszeczkę kosztuje firmie P C C Rokita z Brzegu Dolnego, firmie Oleo Farm z Wrocławia, wypożyczalni strojów Kostium. Dziękujemy naszym partnerom lokalnym, współorganizatorom orszaku, są nimi przedszkole i szkoła podstawowa dla dziewcząt Zdrój.
Gramy dla Ciebie i Twojej rodziny.